O czwartej rano ruszyłem ze strefy, no i dojechałem tylko dotąd.
Dlaczego tylko dotąd?
No bo tu takie zaspy się utworzyły, że auto samo stanęło i już nie dało się jechać dalej.
Są otwarte przestrzenie, pola, prawda? No i zrobił się wiatr. I stąd się dzieje, że, że to z pól zabiera wszystko na drogi. Drogi mają swoje rowy, robi się naturalny opór, yy, wiatr traci inercję i ten śnieg osiada po prostu na, na drogach. Więc no, staramy się to uprzątać, no może nie na bieżąco, bo no, w sumie mamy około czterysta kilometrów dróg do utrzymania.
Była droga cała zasypana i szło, jechaliśmy, chociaż to były ślady i jechaliśmy bokiem, lewą stroną, ale co, jak, jak złamał się samochodem ciężarowym i nie szło przejechać, nie?